Witajcie na kanale Adaś Plus, to trzeci odcinek, właśnie go nagrywam. Dzisiaj Wam opowiem o blasterjetach, jakie mają moce i powiem Wam o książeczce. Ten blasterjet umie latać i bardzo szybko lata. A te dwa blasterjety, bo one są takie same, tylko inaczej wyglądają, to one e, umią latać i są e, mniej więcej bezpośrednio e, nie do pobicia. I ten pojazd ma zielony dysk, ten pojazd ma fioletowy dysk, a pojazdami strzela się tak. Naciska się to i wtedy dysk leci. I, a ten i, a ten ma inne, to też wam pokażę, jak on strzela. E, I ten ma fioletowy, ten ma zielony, ten ma też fioletowy. I teraz wam opowiem o gazetce. To jest gazetka. I tutaj są, tutaj są rozdziały, tu jest napisane, że na przykład, że kitka zoom wyparował albo jakieś inne rzeczy. Tu też jest napisane, że udało, że coś tam, coś tam, bo już nie pamiętam. Tu jest komiks. A tutaj są inne rzeczy. To jest blasterjet, a to jest Megajet, a tu jest napisane na przykład, że, że podwójne drużyny e, mają jakby o wiele więcej siły, a tu jest Kitka Zoom, to jest puchar, a to medal. I tu jest opisane, jakie mają moce. I tu też na przykład jak on atakuje, tutaj jest napisane, że na przykład, e, że na przykład gdzie oni mieszkają, gdzie oni mają jakby swój dom mniej więcej. Tu to jest pan lód, to jest pan jajko, to pan mięsko, to pan babeczka, to pan To pan cukiernicka, to pan ananas, a to pan cebula. I walczą z takimi zingsami, jakie są tu na obrazku. Potem będę jeszcze jakby będą na innych stronach. Tutaj też jest napisane na przykład, gdzie mieszkają. To jest zapalniczka, to jest kucharz, to jest grill, to jest blasterjet, to jest blasterjet, to są okulary przeciwsłoneczne, to pala, parasol, a to hydrant, a to e, kropelka. To rakieta, to znak stopu, to jest kierownica, to czapka, to rękawiczka, ba, to jest battle claw, a to jest ogryzek od jabłka, a to jest wazon z takimi z różnymi śmieciami w środku. Tu mamy przeciwników, że na przykład medal walczy z pucharem, lodówka walczy z lodem, gwóźdź walczy ze szczypcami, e, rakieta walczy z zapalniczką, kawa, kawa jest w drużynie
No. Start.
z czajnikiem, walczą przeciwko babeczka i cukierniczka. Patelnia z garnkiem walczy przeciwko... To, to jest cebula, przepraszam, źle powiedziałam, a to jest czosnek, to jest długopis i książka i walczą przeciwko papier, który klei i przeciwko e, przeciwko klejowi, a oni, mogę wam powiedzieć, jak atakują, że jak książka się nam otworzy, a długopis pisze, to oni wtedy bardzo dobrze atakują. Oni tak jakby atakują. To jest kask, a to jest pachołek. To jest znak stopu, kierownica walczą przeciwko sobie. To jest hydrant i kropelka walczą przeciwko mop i wiaderko. I jeszcze tu pan kucharz z, e, z panem grillem walczy przeciwko panu mięsko i panie jajku. Scyzoryk ze skrzynką narzędziami walczą przeciwko szczypcom i pile. E, zmiotka z odkurzaczem walczy przeciwko z ogryzkiem i z wazonem ze śmieciami. Okulary przeciwsłoneczne e, z parasolką walczą e, z czapką i z rękawiczką.
Lodówka. To jest lodówka. To jest czajnik. To jest czekolada, coś, e, kubek z kawą. To jest patelnia, to jest garnek, to jest książka i to jest długopis. To jest gwóźdź. To są szczypce, a to piła, to jest klej, a to taśma klejąca. To wiaderko, to mop. I przepraszam wam, że powiedziałam klej, bo to jest taśma klejąca. Tam coś innego. To są szczypce. Nie, szczypce, tak? Tak, mój tata pokiwał głową, że tak. Scyzoryk i skrzynka z narzędziami, odkurzacz i zmiotka, kask i pachołek drogowy. I potem mamy komiks. E, dalszy ciąg tego komiksu. A tu mamy e, wszystkie zinksy. A tu mamy, co można kupić w czwartej serii. I do zdobycia jest złoty pojazd. Do widzenia. E, pro, e, tak jak mówiłam, proszę o łapki w górę.